Jesteśmy razem tacy szczęśliwi. Ja, on i Kinder Niespodzianka. Rozbudza jego wyobraźnię jeszcze przed otwarciem. A potem jest zabawa. Ale on jest w tym lepszy niż ja. A jak mu smakuje czekolada Kinder. Widać, że jest przygotowana specjalnie dla dzieci.
Kinder Niespodzianka da wspaniałe momenty szczęścia co dnia.
Z Kinder Niespodzianką on wspaniale rośnie.
Codziennie zmaga się z żywiołem wody. Codziennie walczy z wiatrem. Codziennie pracuje w pocie czoła. Codziennie radzi sobie z chłodem. Styka się z milionami bakterii. Nie ma co, twoje dziecko musi mieć zdrowie. Więc podawaj mu codziennie Multisanostol.
Nowość: musujące tabletki do ssania. Multisanostol wzmacnia organizm i zwiększa odporność. Bo dziecko musi mieć zdrowie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
One mają taki piękny kolor włosów, intensywny i pełen blasku. Nie to co mój.
Zaufaj sprawdzonej farbie do włosów Palette z unikalną formułą C+, która zapewnia intensywny i trwały kolor.
Z Palette nam do twarzy.
Tylko teraz atrakcyjna oferta promocyjna. O szczegóły pytaj w sklepach. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Znajdź zielone w produktach Knorr i Hellmann's. Wygrywaj wycieczki dla całej rodziny i garnki Tefal Ingenio. Tysiące nagród do wygrania. Graj w zielone.
Piąty miesiąc.
Pierwsza miłość. 4 gole.
33 piętra.
40 rozbójników.
50 lat.
Milion myśli.
4000 dni służby. Totalizator sportowy przeznaczy cały zysk z najbliższych zakładów specjalnych dla rodzin poległych policjantów.
Wysokie oprocentowanie na Twojej karcie kredytowej? Wymień ją na nową kartę kredytową Raiffeisen Bank Polska S.A. Tylko teraz najniższe promocyjne oprocentowanie, tylko 9,99. Zadzwoń już dziś.
Już w środę. Pogoda dla bogaczy. Kumulacja w dużym lotku. Przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia 6 milionów złotych. Lotto. Wygrane padają w milionach.
Koncentruj się na tym, co ważne. Miej zdrowie w centrum uwagi.
Jedna tabletka Centrum dziennie trafia w potrzeby Twojego organizmu. Oryginalną formułę Centrum opracowano na bazie naukowych osiągnięć po to, by kompletny zestaw witamin i składników mineralnych pomagał Ci być zdrowszym i cieszyć się życiem. Centrum. Pełnia witamin. Pełnia życia. Przed użyciem zapoznaj się z informacją na opakowaniu bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adaś i jego przyjaciele ciągle szukają czegoś słodkiego. Dobrze, gdy mogę dać im coś, co każdemu smakuje. Taka jest Mamba. Nieważne jak dobrze ją schowam, moi mali detektywi znajdą ją wszędzie.
Mamba. 4 smaki owocowe dla pysznej radości żucia.
Wszyscy mają mambę! Mam i ja.
U nas nie musisz korzystać z gotowych rozwiązań. Tworzymy je razem z Tobą.
Halo?
Netia. Lepsza perspektywa w telekomunikacji.
Tik-tak. Na spotkanie ze świeżością.
Boisz się mnie, boisz się mnie.
Powybijała tutaj te fałszywe słowa.
Tu jest strasznie. Ja nie chcę tu być.
Sponsorem programu Bar jest firma Zbyszko, producent napoju Trzy Cytryny.
Wybawco.
Teraz, wybierając te produkty, możesz pomóc dzieciom z chorobami nowotworowymi. Dzięki Państwa pomocy od połowy września zebraliśmy już 2 024 000 złotych. Jaś, Ania, Maciek, Zosia i inne dzieci nadal potrzebują naszej pomocy. Podaruj dzieciom słońce.
Jako pierwszy miał odwagę sięgnąć po to, co zarezerwowane dla białych.
Chcę być nurkiem. Nie przyjmą murzyna do szkoły nurkowania.
Trafił na prawdziwego kata.
Utopimy cię, czarnuchu. Może i jestem prostym czarnuchem, ale pan umie się tylko wyżywać.
Czy ambicja i upór prostego żołnierza wygrają walkę z nienawiścią charyzmatycznego oficera?
Robert De Niro i Cuba Gooding Jr. Siła i honor dzisiaj o 20:45. Widziała coś, czego nie powinna była zobaczyć.
Macie zapewnić jej ochronę 24 godziny na dobę. Nigdy nie byłam świadkiem morderstwa. A ja nigdy przedtem nie byłem detektywem.
Bywalczyni salonów i młody detektyw. Od tej chwili oboje są w pułapce. Osaczona jutro o 20:45.
23 października w Katowicach zaczynamy poszukiwania kolejnego idola. Jeżeli umiesz śpiewać, masz więcej niż 16, a mniej niż 28 lat. Czekamy na Ciebie w budynku Biuro Centrum przy ulicy Mickiewicza 29. Start o godzinie 10. Pamiętaj, 23 października casting w Katowicach.